E, dzień dobry, to ja Toba i widzicie troszeczkę mnie w dziwnym momencie, bo o Matsu gada, o Login Boniensie. E, pominąłem tą taką część, gdzie mówili, co tam będzie, bo nie mamy godzin, bo to trwa godzinę, nie mam tyle czasu i wy też byście nie chcieli tyle oglądać. Znaczy, normalnie live'a z kimś to byście obejrzeli, a tak cały odcinek ze, ze mną to byście nikt, nikt by nie wytrzymał, nawet ja sam.
お見せできればと思います。こちらです。
No, a to już było. To jest ten Goku, co jest z... co ma ten X Super Attack.
はい、
W skrócie on po prostu się zmienia w Goku. S S J tam z tyłu.
まあ、今回のログインで仲間にきちんとできますので、まあ、じゅっしゅうねんキャンペーン期間中にログインしていなかった方もご安心いただ
A i przepraszam, że jam, ale nic nie jadłem.
ですね、こちらのキャラクターじゅういっしゅうねんから実装される新要素エクストラ
Dobra. No tak, to się nazywa tego, to, to wiemy.
こちらのエクストラ必殺技の詳細については、えー、何度も何度も言って申し訳ないです。
Dobra, ja będę jakieś pomijał takie rzeczy, które są nudne, żeby się nie powtarzały, bo każdy wie o czym, więc e, zobaczymy się zaraz.
なります。
Dobra, nowe misje z ticketami są bardzo spoko, te takie co było z D F i Karnawilami i to w Tanks, który pewnie będzie, pewnie będzie w drugim parcie.
じゅういっしゅうねんキャンペーン ではふたつのパネル ミッ ションを開催い た します。まずひとつはですね、ミッション クリアでじゅういっしゅうねん記念 ガチャチケットが入手できるパネ ルと、え もう 一 つは強 化型ガ チャチケッ トが入手できるパネルとなっております。じゅういっしゅうねん記念ガチャチケットで引くことができるガチャは、例年よりも豪華にさせていただいておりまして、本当にあの周年キャンペーンだったりとか、世界同時キャンペーンで登場した超強力なキャラクターも中ことがで き ます。
Mhm. Ja się cieszę, że są te darmowe tickety, bo na przykład może troszeczkę, nie wiem czy może się troszeczkę ściszę, ale wiecie, chodzi mi o to, że za to, że ktoś na przykład dostanie takiego shafta z D S-ów, a dostanie jakiegoś lucky moment w, w ticketach, to będzie spoko dla kogoś, bo albo dla kogoś, kto nie wydaje pieniędzy na Dokkana.
また もう一方の強 化型ガチャもですね、じゅういっしゅうねんの新たに登 場し たキャラクターたちを仲間に で きるチャンスとなっておりますので、両 方頑張ってください。はい、ミッションは比較的簡単な ものになっているので、ま た始めたばかりという方もですね、してこの機会にぜひ挑戦し てみてくだ さい。さらなる力を求めて神レベルの猛特訓です。
O.
こちらですね、イーエックススキル玉を入手する方 法ですが、じゅういっしゅうね んキャンペーンから リニアルオープンをいます。
E, tam są takie duże de-, takie duże statystyki, jakieś tysiąc siedemset defa chyba nawet było, czy na dwa tyś-, dwadzieścia jeden tysięcy, dwa tysiące dziesięć.
変 更 点が多いのでまとめさせていただき ますが、変更点みっつでこちらになってお ります。はい、ひとつめはですね、獲得できるアイテムがイー エッ クス スキル玉からスキル 玉へと変 更となります。
A, to bo to e, będą zmienione from to.
えこちらの通常のスキル玉は付け替えをすると消えてしまいますので、使用する際はご注意く ださい。
Mhm. Ej. Ziele angielskie fujka, ja nie lubię.
そ し てふたつめは、獲得できるスキル玉のレベルがパワーアップいたします。
Dobra, czyli...
なんとですね、今回合計レベルじゅうろくの、はい、強力なスキル玉も 獲 得できる よう になり ます ので、何度でも挑んでみてください。
No ma to sens, to nie, ja nie mówię, to...
ま たみっつめはですね、これまでいちにちいっかい獲得できた秘密の宝箱その代わり にスキル玉交換券を獲得できるようになります。
Dobra, my... I będzie na sekretny... Tu, tu, tu. Dobra.
えー、これまで秘密の宝 箱からは ラ ンダムにスキル玉が入手できていたかなと思うんですが、えー、今回 のスキル玉交 換券では自分の欲しいカテゴ リーができるようになっております。
Nie, no to jest ogarnięte, żeby nie było. Dobra, może dam na... Ja i tak oglądam to, bo, bo to chyba...
またこのスキル玉交換券はいちにちに何枚でも獲得できますので、はい、ぜひ毎日挑戦して何回もですね、挑戦して み てください。
O, będzie szybciej. Um, szczerze to chyba podobnie jak ostatnio, tylko że właśnie jest tylko, że limitowany na jeden dzień.
さ らにスライ ム星人ビルスが登場することになっておりまして、ビルスに会えたとき は とても いいことが、とてもいいことが楽し み にお待ちください。
Ale Beerus też się pojawił, chyba? Powiedzcie mi, czy Beerus się pojawił na poprzednim.
楽しみもあるね。
はい。
Ja będę musiał jakoś wyciąć tego Goku, co tam jest.
はい、そ れでは 続いては こちら になっております。はい、じゅういっしゅうねん記念スペシャル バトルだいいちだんです。
O, i let's go! Specjalny stage, podobny do tego, co był w...
こ ちらですね、グロー バルドッ カンキ ャンペーンでも開催していたイベントをじゅういっしゅうねんバージョンとして開催いたします。
na Globalu. Bardzo mi się to podoba, bo moim zdaniem to jest jeden z takich lepszych eventów, moim zdaniem, że są trzy stopnie.
こちら難易度はスーパーから スー パーさんま でさん種類、難易 度 ごとにスキル玉を獲得する 楽しみを求めております。
Sub właśnie super, super dwa i super trzy tam.
このキ ャラクターゲットのた めにぜひ 挑 戦してみてください。
I to jest moim zdaniem spoko, bo możemy, bo ona sobie ograć ten, kto...
続いて、はい、相 性は誰だランブルクラッシュです。こちらも完全にですね、じゅういっしゅうねんキャンペーンから新たに追加されるイベントとなっておりまして、ラウンドを進むごとに敵がランダムで登場するものになって おります。
O matko boska, ten stage, którego ja zapomniałem, że on istnieje, wrócił.
今回は 全よんラウンドの イベン ト となっておりまして、ラウンドごとに敵に合わせた戦略が求められますので、腕のいろんなラウンドでのクリアに挑戦してみてください。
Ciekawe, czy dadzą tego yy, Supreme Kaia tutaj, co jest z tyłu, bo...
ただ ただない 大恐縮なんですが、こちらですね。はい、立ちはだかる守護者。
Znaczy ja wiem, kto jest na... Znaczy ja widziałem już tam, kto jest tam, jakby co, nie chodzi, chodzi o mi o animację tego, ale...
生 神の力 として 登場 いたします。難易度は Z ハードとスーパーのに種類をご用意させていただきました。え特に Z ハードは最近ドッ カンバトルを始めた方 で もクリアできる難易度になっておりますので、今までドッカンバトルにどんなことがない方も、からイベントにも触れていただければ なと 思っております。
Czyli coś podobnego do tych Goku Blacków z Globala. Znaczy właśnie mi się podoba, że... No, że ten global event campaign w Dokkanie sprawiło, że Dokkan się stał troszeczkę bardziej fajniejszy moim zdaniem, przez to te, przez te tik-, jak jeszcze będziemy mieli te czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści cztery procent, to będzie też spoko.
さらに、生神ミッションをク リアすることで、えついに仲間が 来ますので、はい、この 機 会に新しいチーム をはい、この後の敵キャラクター もしていただいていたんですが、ついにちょっと仲間変わりも。
No mi się z tych czterdziestu czterech procent nic mi dobrego się nie trafiło, ale...
はい。
盛りだくさんのイベント情報ありがとうございました。
ありがとうございました。
さあ、続いては皆さんお待ち
Dobra, pokazuj karty, pokazuj karty!
ドッカンバトル
Let's go! Ja nie widziałem animacji, nie widziałem pasywek ani nic. Domaina, Gapi miał lepszego domaina wcześniej, w mojej opinii.
ついにじゅういっしゅうねんで登場する新キャラクターの情報が発表されるコーナーがやって
Dobra, jak będą animacje, to zmniejszę na jeden, na jeden zero, na, może już zmniejszę na jeden tego.
ないというご紹介お願いしてもよろしいでしょうか。
はい。ではですね、まずはいちがつはつかにした新キャラクターのイラストからご紹介させていただきます。
E, normalny daj.
はい。
え最初はこちら。はい、から登場いたします。
Okej, pierwsza po...
スーパーセアジンフォーソンです。
Ten pierwszy... Nie wiem, nie no. Znaczy ten drugi moim zdaniem ładniej wygląda, ten pierwszy to taki trochę... Nie, może być.
はい。
No, bardzo przypomina... Nie no, w sumie nie... Pierwszy wygląda na tło. Dobra. Hmm, teraz nie wiem, bo pierwszy nad... Okej, wygląda moim zdaniem, drugi wygląda lepiej. Teraz, czyli tak, skoro chcą teraz pięści, to będzie przez cały czas będą pięści lat-, wlatywały w... Od postaci. Tak mi się zdaje.
はい、そしてですね、に体目はこちら、え伝説降臨祭から、え登場します。
Ja nie, Goku miał pięści, a Vegeta miał nogę. Ale te włosy na Sonika to mój... Niektórzy dalej nie lubią tego wyglądu z tymi włosami na, na Sonika. Mi szczerze nie, nic mi nie, nie ziębi, nic mi nie przeszkadza.
はい。
Znaczy oprócz tego, że Daima ma dziwny status, bo nie wiadomo, czy on jest kanoniczny, czy nie jest kanoniczny. Dla mnie chyba nie jest kanoniczny. A te włosy Vegety wyglądają dość komisji. Ale w ko-, ale mamy trzy wersje Vegety S S trzy w grze. A Legends nie ma czegoś takiego. Ha, jeden zero dla, dla Dokkan. Co, co ty Mbappe? Co ty Mbappe jesteś? Co, Mekam, to on myśli, że jest Mekambe. To jest Mek... On nie robi Vegety, on robił Mekambe. Bo M... Bo Mekambe też miał taką cieszynkę, taką, że... No to jest Mekambe. Mekambe.
新キャラクターが
<laughs> Ale, nie no, ale czasami ci japońscy autorzy, twórcy i tak dalej to mają naprawdę dobre poczucie humoru.
気合を入れて
Znaczy, nie wiem jak z angielskimi tego, ale jak zawsze oglądam, jak oglądam te kampanie w Dokkanowe, to oni mają taką dużą radość taką, że...
この場で初公開とさせていただき ます。
I te wszystkie zabawy i tak dalej.
スーパーサイヤ人フォー孫悟空大魔の演出からお見せした いと思います。
Let's go!
どうぞ。
Lecimy! Dobra, angielski dubbing przeżyję, bo to mi tam nie... Mi nie przeszkadza. A ten Goku wygląda na małego. A gdzie... A w sumie w, w Kakarocie też tego nie było. Ale jest rączka, jest rączka. Jest rączka. O. Znaczy same animacje w, w Daimie były bardzo ładne, więc tutaj się spodziewałem też ładna animacja. Dość krótka ta animacja, czy może będzie stakowanie ataku? I guess. No na tym jednym procencie to tak, to nie wiem dlaczego wygląda to. A to jest chyba, a to jest ten X. Czym będzie się różnił, bo to... A, yy, Kiblasem się różni. I chyba długością, bo... Głos jest! O matko boska, głos jest. Głos jest. Nie, nie, a gdzie jest to pa parowanie się, halo, no. Zawiodłem się, no. Jeden power up, ej. A przebicie będzie... No gdzie przebicie? Nie no, animacje spoko, tylko brakuje mi takich rzeczy, jak na przykład przebicie przez planety. Może za dużo wymagam. Znaczy, animacje są spoko. Na pewno nie przebijają Trunksa i tak dalej, Gogety z Globala, ale...
色あせることなく、
Czekałem się więcej, bo myślałem, że będzie więcej.
めちゃくちゃワクワクさせられますよ。
しましたよ。もう
Ale zoba, dobra.
スーパーサイヤ人スリーからあの進化するところが。
Dobra, wy... Dobra, nie gadajcie, o... nie gadajcie, tylko pokazujcie pas pasywkę i tak dalej, bo ja nie wiem, co tam się dzieje. Matko was.
ちょっと相手の親御さんはちょっとこの画像見
Dobra, szybciej gadajcie. <laughs> Szybciej gadajcie.
いや、もうあの岩の下からこう登場するところ。
A matko. To ja idę po dokładkę, jak oni tak dalej japują, ja idę po dokładkę. Jak japują?
ありがたい、ありがたいですね。
ありがとうございます。
最高でした。
はい。
はい。
あの性能の紹介に入れればなと思うんですが、はい。
はい。
あのそれぞれのキャラクター性能の紹介の前に、えー、今回からの新要素となるあのたくさん待たせてしまいましたが、えー、エクストラ必殺技について説 明させていただければなと思います。
Japować? Nie, dalej japują.
はい。
ちょっとまとめてきたので、こちらをご覧ください。
Ale wy mieliście to wcześniej.
エクストラ必殺技は普通の 必殺技とは異なり、特殊な状況を満たすことによって発動いたします。
E, kiedy jest jako... Kiedy... Kiedy pierwsza...
うん。
こ ちらですね、条件を満 たすこ とによっ て技 がエクストラ必殺技に変化し て効 果 の 演出がそもそもまず変化いたします。
Jako jest pierwszym atakującym w turze, to jego super atak będzie miał kryt, ma siedemdziesiąt siedem procent na to, że super atak stanie się chyba ex super.
あのルファンビーストと特組み合わせのようなユ ニット必 殺
Ale to przecież było, tylko że tylko pod inną nazwą, taką alternatywną.
はい、そう ですね、あの時代としてはですね、ユニット必 殺技は複数の キャラクターが と いうことであの発生する技であったかなと思う
Nawet Goku Blacki miały też te klony, też miały to.
うん。
一方ですね、あの今回エクストラ必殺技は各 キャラ クター の発動条件を満たすことができれば、えチーム編成によらず、まあ、一定の確率で発動することができるという
Spoko, znaczy spoko to jest, ale takie...
おー。
形になっております。
Ale głos mają.
実際の変化後の性能などについては、えー、この後紹介いたしますので、それでは改めてスーパーサイヤ人フォー孫悟空ダイマの性能紹介。
Ale w sumie w samej walce nie było jakiegoś dużego gadania.
はい、えー、まずはこちらです。カテゴリーと属性になってお ります。
E, ojej, dużo kategorii.
属性は超力、カテゴリーはご覧の通りでございます。
Daima, Fate, Goku, Seekers, Full Power, Kame, Sai...
リーダースキルはこちら。えー、ダイマまたは命運をかけた戦い、また は孫悟空の カテゴ リーの記録プラ スさん、エイチピーにひゃくパーセ ン トアップ、アタ ックとディフェンスひゃくななじゅっパーセントアップ。
E, Daima, Battle Fate, Goku Family, Ki plus... O, Goku Family. To to czwarta rocznica jest?
ドラゴンボールを求めし者、またはフルパワー、またはカメハメハカテゴリーを含む場合は、さら に ごじゅ っパーセントずつアップいたします。
Mhm, i Dragon Ball Seeker. Goku Family i Kamehameha, Matko Boska.
え次、こちら、必殺技竜撃剣は、一旦アタックが大幅上昇し、相手に極大ダメージを与えます。
E, jego e, liderski jest zbyt potężny.
え また、超必殺技、超 竜 撃剣は、一旦アタックが超大幅上昇、ディフェンスが上昇し、相手に超極大ダメージを与え、一 ターン の間、仲間のアタックをよんじゅっパーセ ン トアップいたします。
To ja mogę powiedzieć. Atak zwiększa na jedną turę. Ma mniej def na jedną. No i zwiększa atak.
うん。
No spoko.
えそして、今回からの新要 素エクストラ必殺技である竜撃画法は、ターン中初めての技、最初の時ななじゅうななパーセ ント の確率で技が変化して発動されます。
A jakiś defik może? X sto czterdzieści? Co? Co? sto czterdzieści? Co? Matko Boska, sto czterdzieści ataku procent na cztery tury.
はい、こちらがよんターンの間、アタックがひゃくよんじゅっパーセント上昇し、
Damn.
うん。
一旦ディフェンスが、そ して相手に 極大ダメー ジ を与え、に タ ーンの間、仲間のアタックをよんじゅっパーセントアップいたします。
Wiedzą, że już Dokkan taki jest, ma taki power creeping, że trzeba dawać takie już liczby. Damn.
おー。これ必殺技でも発動。
はい。
Ja teraz przepraszam, bo ja...
あ、そうなんです。はい。つまりですね、あのスーパーサイヤ人フォー孫悟空ダイマに関してはですね、超必殺 技の 機能ベース にとどまらず、通常の必殺技になって しまう場合も、えー、に変化する可能性があるという。
Chłopie, to jest... Czy oni wiedzą, co to jest balans w tej grze, czy... Czy już uciekamy z czegoś, żeby...
おー。
はい。
Damn boy.
しかもボイスもねえ、ついてましたね。
そうなんですよ。実は、はい、今回の普通の必殺技に限らずボイスがつくというところで。
Ale to jest ciekawe.
はい。ではですね、続いて自 身 スキル の ご紹介さ せていた だきます。
Ale nie, ten atak to nawet spoko, szkoda, że nie ma defa, bo...
はい、えー、こちらですね、自身の登場時、
Ojeju. E, aktywuję animac-, aktywując animację, kiedy postać się pojawia, jednorazowo na stałe daje sobie atak czterysta procent.
アタックディフェンスがえまた、全員のをにじゅうさんパーセントアップ、
Szło. I dla Daimy kategorii Ki plus jeden, def dwadzieścia trzy i redukcja damage'a cztery procent.
はい、ここもこだわらせていただきました。はい。
Ej, a sesja trzy mini go Vegeta będzie użyteczny z tymi czteroma procentami.
がよんひゃくパーセントアップ、えー、力木玉
Atak i def czterysta procent, za zebranego, za zebranego S R Orba cztery ki, bo czemu by nie?
プラス力木玉以外でもプラスいちもらえます。えー、また ですね、すでにダメー ジよんじゅっパーセント、すべての
Dodatkowe ki jedno przy zebraniu nie S R Orbów, redukcja damage'a czterdzieści procent, garda, czyli już teraz jest spoko.
アップ
Daima i Goku Family z kategorii ki, atakując tego.
できるようになります。えー、アクティブスキルは記録がにじゅうよんで攻撃 時は
Aha, czyli Goku Family. Aha, czyli Goku Family i Daima dostają efektywność wszystkich typów.
がよんじゅ っ パー超高確率で必殺技が追加発動い た し ます。
To jest bardzo spoko, a czemu by nie? Bo nie wiem po co.
また攻撃を受け
Kiedy aktywowany jest aktyw albo kiedy atakujesz dwudziestoma czteroma ki, atak dwieście procent, szansa na kryt czterdzieści procent i wysoka szansa na to, że będzie super atak.
えー、会 心率もにじゅっパーセントアップ いたします。さらには 攻撃までダメージ軽減率を じゅっ パーセン トア ップ、自身を除く 味方全員のアタックもよんじゅっパーセントアップとなっております。
Nie może być.
またですね、はターンの間会 心率 よ んじゅっパーセントアップ いたします。
Kiedy oberwie atakiem, def dwieście procent i szansa na kryta dwadzieścia procent. Kiedy jest pierwszym atakującym w turze, to ma redukcję damage'a dziesięć procent przed zaatakowaniem, wysoka szansa...
はい、ここまでがパッシブスキルとなっておりまして、え次にアクティブスキルの 紹 介になります。はい、えアクティブスキル全 開カ メハメハ。
Halo! A, ty, daj mi przeczytać, <laughs> daj mi to przeczytać, daj mi.
え次にアクティブスキ ルの紹介になります。
I zwiększa atak czterdzieści procent, nie licząc siebie.
はい、えアク ティ ブスキル全開カメハメハはます。
No daj mi przeczytać! Daj mi to przeczytać. I kiedy jest drugim lub trzecim atakującym w turze, kryt czterdzieści, dobra.
またで すね、にばんめ、さんばんめにいるときは、えー、タ ー ン の間、よんじゅっパー セントアップいたします。
A, czyli to, mog-, o, to mogłoby się z tym połączyć, no bardzo spoko.
はい、ここまで が パッシブス キルとなっておりまして、
A na pięć tur, dobra.
はい。
え次にアクティブスキルの 紹 介になります。
E, z-, jakoś mało redukcji jest.
はい、えアクティブスキル全開カメハメハはバトル開始からよんターン目以降に発動可能となっておりまして、え発動すると一時的にアタックが超究極ダメージ をえまた発 動 したターン中は 必ず会心がアップします。
Po co kryt? On ma wbudowany kryt, że jego pierwszy atakujący ex jest krytem, ma dużo kryta, to po co mu jeszcze kryty dodawać? Nie wiem, może jakiś def? Redukcja damage'a? Bazowe statystyki zwiększone?
手厚いよね。
Halo?
俺の生命保険もこのぐらい手厚く。
はい。あのまず加入できません。
Nie wiem, co oni robią z tym. Nie potrzebujemy krytów, jak on już ma kryty, to tak samo jak, nie wiem.
ことによってにじゅっパーセント
いや、ワクワクしますこれ。
Eee, z, z czym to...
うん、新要素 の あのエクストラ必殺技
Eee, kto miał tak jeszcze? A, to tak samo, Super Vegecie, który ma kryt, kryty na super ataku.
自信の火 力だけ
そうなんですね。はい。
Dawać mógł trzydzieści level kryta.
非常にそれはそう なっておりますので、ちょっとななじゅうななパーセントの確率ではあるんですけど、
うん。
はいはい。
非常にあのエクストラ必殺発動できると。
E, pytanie, czy ten kryt zwiększa też atak, bo to się z-,
これが面白いね、ななじゅうなな
はい。
kiedyś zastanawiałem.
っていうのが。
アナウンサー安藤とプレイヤー安藤が行ったり来たり。
Impression to ja nie widzę. Mi troszeczkę brakuje. Ma dużo defa, przyznaję, ale... I ma tam czterdzieści cztery redukcji. Podobnie jak do swojej tej mini wersji, gdzie tylko że mu gada później znikała, on też miał, on też miał czterdzieści cztery.
はい、えー、ではこちらは私からご紹介させていただければな。
Dobra, dawaj naszego frauda kochanego. A może nie będzie fraudem, to może ja się mylę.
どうぞ。
Uff. Jest Sonic! Jest Sonic! A Sonika się ubrał. No ale animacje są chyba lepsze. No tu animacje wydają się troszeczkę lepsze niż u Goku, mi się wydaje. A to tylko zwykły. Nie, nawet spoko. A to był ultra super atak? O! Czekaj, to były dw-, co, co? To ex super atak to był ten... E, co? To jego, to jego super atak jest jako extreme? Co? Chyba tak. U Goku to jest ultra. Nie no, to jest lepsza animacja niż u Goku. Nie no, moim zdaniem Vegeta ma lepsze animacje. Tylko tyle mogę powiedzieć. Ale te nowe K O screen moim zdaniem są zacne. Bo czasami mnie to wnerwiało, jak ten K O, był ten K O screen ciągle się pojawiał. I był. A była jeszcze ta animacja, to... Ja też, kobieto, też jestem zachwycony animacją Vegety, która była lepsza od Goku. Może teraz dam klątwę Towaya, to Goku będzie fraudem, a Vegeta będzie Goatem. Zobaczymy. On wygląda jak stary Omatsu.
Nie, teraz tak zauważyłem, że jak porównacie tego z Omatsu, to oni jakby tak zmrużyć oczy, przepraszam, to oni wyglądają podobnie. Ale nie, mi się tak mi wydaje się.
いや本当にファイナルフラッシュで心打ち抜かれました。本当にありがとうございます。
Telefonie, ładuj się. Dobra, dajcie mu, daj, pokaż się abilitki. S S J trzy, <laughs> dziwnie, Vegeta kanon, powiedzmy oficjalny, który ma S S J trzy. Ej, ale zgadzam z Daima Ki plus cztery H P atak i def dwieście procent i Vegeta. Szczerze spoko, Vegeta Family ma, nie miał w ogóle od dawna jakichś dobrych liderek, więc ja to rozumiem, dlaczego dali podwójną. Bo tam to był, bo tam była e, tak zwane e, nieżyjące nic. A, tu zwiększa def, defa na pięć, trzydzieści na jedno tego, final.
が超大幅上昇、ディフェンスが大幅上昇し、相手に超極大ダメージを与えます。そしてですね、悟空に引き続き、ベジータも今回からの新要素、エクストラ必殺技を持ったキャラクターとなっております。
No,
こちらになります。ベジータのですね、エクストラ必殺技、ファイナルバーストキャノンは、連続攻撃による必殺技が発動時、ごじゅっパーセントの確率で必殺技がエクストラ必殺技に変化いたします。エクストラ必殺技が
A daje, kiedy daje dodatkowy atak, to daje dodatkowy atak z pięćdziesięciu szansą na to, że to będzie X super atak. Czyli to jest jego zwykły super atak, jak dobrze rozumiem. pięćdziesiąt i trzydzieści na cztery tury. Ciekawe. Mega kolosal damage przeciwnikowi i zwiększa defa na dziesięć. Sojuszników defa na, o dziesięć na trzy tury. Troszeczkę mało jak na... Myślałem, że jakieś trzydzieści, trzydzieści trzy. A, to widzę, że już są mniejsze statystyki. E, atak, atak ki, at, ki plus trzy, atak i trzysta procent i daje dodatkowy, ma wysoką szansę na dodatkowy super atak. No i garda niestety na, na cztery tury. Dobra, już powoli widać, że jest gorszy. E, bej, atak i def trzysta procent, ki plus trzy, dwa tego. Redukcja damage'a trzydzieści procent. Kiedy jest aktywowany akcja skill, kiedy, albo kiedy atakuje z dwudziestoma trzema ki lub więcej. Redukcja damage'a trzydzieści, a dobra, to może jest lepszy. Chyba? trzydzieści. I daje dodatkowy super atak. Za, za każdy zrobiony at, atak. Dodatkowy a, y, atak sto. Kiedy zrobi trzy lub więcej ataków w bitwie. Dodatkowy super atak raz na turę. Wszyscy sojusznicy dostają kryta pięćdziesiąt procent. No to Goku, nie wiem, po co Goku ma e, gwarantowanego kryta na akcji skillu, ale ja się nie znam. Maksymalnie tam do, maksymalnie do pięćdziesięciu na jedną turę. Od początku czwartej tury od atakującego wszyscy e, wszyscy sojusznicy def dwieście procent i dla super klas dajmy kategorii Garda na dwie tury. Ojeju. Na dwie tury, kiedy jest drugim, jak, jako drugi weźmie orba i trzysta.
取得するとさんターンの間、味方全員のディフェンスさんじゅっパーセント。
E, S S J trzy Goku, S S J cztery Goku dawał redukcję dziesięć procent, a ten chłop daje gardę.
すべての攻撃をガードできるようになります。
E, no to ten mini Goku poradzi sobie dłużej chyba, mi się wydaje.
以降に発動可能となり、
Czekaj! Czekaj, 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 czekaj. Czyżby S S J trzy mini Vegeta dostał boosta?
してからさんターンの間は味方全員の気力をプラスさんいたします。
E, pik, po prostu pik. No i to jest jak... O, no, dlaczego on ma kill o tu, a Goku nie mógł mieć, nie wiem, ataku lub defa na, na jedną turę na przykład dla sojuszników Daima? Nie, musieli mu dać kryta.
え、これさんばんめの時、この味方全員
Ojeju.
この長期だったらみんなが
A, matko boska. Czyżby Vegeta nie był fraudem, a do Goku byłby fraudem?
ことになる。
そういうことです。はい。
Znaczy musiałbym zobaczyć jego musiałbym zobaczyć ich statystyki, bo ja nie wiem kompletnie. A to zaraz sobie zaraz przygotuję. Zaczekaj, to ja sobie to
今は全部だと思うよ。
sobie to zobaczę, e, ja sobie tutaj przygotuję ile co mają statystyki, bo
そういうことです。はい。なんで結構悟空とベジータでこう、もう本当に噛み合う。
ojeju.
これ以外の仕事つまんないの。めっちゃ細かいテンション上がってる。特に好きなの。
Ojeju.
好きだけど。好きから始まってんのね。
はい、大好きなんです。
申し訳ございません。
Dobra, pokazujcie.
使い方も全然違う形のキャラクター。
Ja muszę sobie znaleźć to, bo ja nie wiem, gdzie to jest.
この大魔編成がもう強化されるのもすっごい嬉しかったんですけど、あの悟空の系譜とあとベジータの系譜も一気に強化されるのがね、なお嬉しいですね。
Ojej. Nie wierzę, że Vegeta nie jest fraudem. Klątwa Tobaja po prostu. Powiedziałem, że Vegeta będzie fraudem. A co się stało? Goku został fraudem. To jest nie, to jest po prostu absolute cinema.
では、えー、目玉キャラクターに合わせて、えー、悟空とベジータ関連も
Ja sobie włączę u siebie. E, ja sobie coś.
はい、そちらも楽しみ
Ja sorry, że tak mało mówię, ale. Ej, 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 ej.
じゅういっしゅうねんの新キャラクターですが、こちら。
E, chwila.
はい、えー、それ
Dobra, chwila, moment, zrobię szybko pauzę. Dobra, sprawdziłem w statystykach, ile co kto ma i Goku ma ileś tam, on ma na bazowo dwa, dwieście dwadzieścia trzy tysiące H P, ale ataku ma mało, czyli jakiego inwersja z G T.
集めることで、
A, on do... Aj, mam jakieś podejrzenia, ale ja nie wiem co, co wam chodzi. O, idą w ogóle, a to później zobaczymy, co tam Dół robi, tak pokazać wam.
ご用意しておりますので、はい、そちらもぜひお楽しみください。
O, Goku Black.
だとガシャ演出はこうダイマがモチーフなんじゃないかというね、ちょっと期待が膨らみますけども。
ですね。
そこはですね、もう明日、ぜひぜひご自身の目でどんな演出なのかはお確かめいただければなと。
まあそう言わずにちょっとまあまあ見てる人もいますんで。
明日だって言ってる。
A, nie, a ci Japończycy są naprawdę zacni, śmieszni.
出禁にしますよ、あなた。
すいません。
待てない気持ちもとってもわかります。はい。
はい。
すぐ明日なんで。
そうですね。はい、その
Ja nie wiem, co mam mówić, tak trochę tak.
いちがつにじゅうくにち登場予定となりますので、お待ちください。
Nowe postacie będą... No to u nas będzie w, o drugiej, trzeciej w nocy pewnie. Znowu się nie wyśpię, znowu nie pospam sobie, bo... Albo zasnę, bo... O, i to jeszcze nas interesuje też. I chyba będę kończył, bo to już jest trzydzieści minut, a nie...
私も一プレイヤーとして待っておりました。ご紹介お願いできますでしょうか。
はい、わかりました。ではですね。
No, ale chciałem pokazać wam te statystyki, ale to jest ten film tak na długo trwa, że... Yy, poczek- zrobię, poczek...
いただいたんですが、えー、じゅういっしゅうねん
Dobra, pokazuj.
さん体一挙に公開できればなと思っております。
うん。
こちらです。
Let's go! Let's go! Go! Trunks zostanie Seza, mój ukochany Trunks. To jest w ogóle ciekawostka, ten Trunks jest moją pierwszą L R-ką w ogóle w życiu, więc y, jestem, jestem bardzo z nim zżyty. O, niedawno zrobiłem temu Gohanowi super atak i linki już mu po, powoli wbijam, więc trzeba chyba zacząć robić mu linki do końca. O, bo wiecie, bo nadchodzi Eza, a trzeba robić Eza.
非常に楽しみにしてます。さあ、続いては流石が当たるかもしれないこちらの企画です。つかみ取れドッカンチャンス。
No dobra, to... E, może przewiniłem, dobra, ja to przewinę do ciekawszych momentów, bo to jest po prostu, więc zaraz wracamy. E, także, e, w ogóle fajnie, w ogóle mamy taki kinda gambling i w sumie byłoby śmiesznie, jakby ktoś, nie wiem, wziął na przykład taką piątkę, wszystkie siedem na piątkę i by nic nie trafił i by nic nie dostał z tego. Znaczy, naj, taką najprostszą tego motywem to by po prostu wziąć wszystkie po jeden. E, ja szczerze tak, ja wziąłem e, jeden, dwa, trzy, dwadzieścia, dwa, jeden, trzy, siedem, bo papaj i trzy razy szóstki, bo, bo szatan. I lubię szóstka.
ご紹介させていただいたスーパーサイヤ人フォーの悟空がいるので、僕あの
はい、
Dobra, ma, dobra, Gepi.
全てななこかけてはい
Nie, nie gadaj, tylko losuj.
これは引きたいですね。
Bo już mi siada tu od trzydziestu minut. Ale dokładnie do dwudziestu sześciu i czterdziestu pięciu sekundach.
なしでお願いしますよ。
わかりました。
はい、
そこちょっとチェックして、はい、
チェックしておきましょう。はい、ちゃんとこう全身こうレフェリーのように一個一個やっぱり、はい、それはそうですよ。やらなければいけませんよ。
はいはいはい。
Chłopie, co ty go sprawdzasz? Że go sprawdzasz czy...
ただ私がグルというか。
Nie no, to jest stary omac. Jak tak się spojrzycie, to jest autentycznie taki stary omac. Dobra, dobra, losu, losu, losu. Losuj, losuj, losuj.
祈ってください。
いきますよ。
Losuj, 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 no losuj.
どうだ。
これだ。
ケーピーさんどうだ。
sześć! Let's go! Mam czterdzieści pięć D S-ów darmowych! Dobra, jestem zadowolony.
ガチだったということが証明されました。
<laughs> A poczekamy na tą drugą liczbę.
いや、ありがとうございます。
Znaczy, wszystko oprócz czwórki i piątki by, by mi pasowało, szczerze, bo to jest taki...
私実は
グルって可能性ないですか。
ちょっと怪しいね。
これよん引いたらそれは
これはやってるよね、完全にね、お互いの。
確かにレッドと。
A gra aktorska jest dobra.
外国の方もいます。
Dobra, ale...
Number six! Get the Dragon Stone!
合ってる？本当。
Ej.
合ってる？
伝わったでしょ。
本当？
I like sushi!
関係ないから。
No szybciej, no dawaj tą trzeć.
ね。
Ja chcę się dowiedzieć, czy mam te czterdzieści pięć, czy chociaż sześćdziesiąt.
はい、では続いてお松さん。
Szybciej, szybciej.
はい。
お松さんはろくだ。
<laughs> Matko boska.
いっこだったんですか、
Dobra, Omatsu.
おう。
全部リ
Losuj.
えー、すごい。
めっちゃラッキー。
Losuj.
ってるな、やっぱり。
No losuj, Matko Boska.
っていう感じですよ、もう本当。
俺できればよん引いてほしいんですよね、お返しにね。
できれば
これでよん引いたらグルだよ。
Ja, co to, Stranger Things, że oni tam gadają przez trzy, przez ponad pół odcinka i, i tak nic im się nie dzieje, to, to, to się dzieje tutaj samo.
皆さんが、まあ、多そうなやつとかを。
はいはい。
よんは結構多そうなね、今回。
はい。
ああ、よん多いかもな。
いちとかね、やっぱじゅういっしゅうねんのいちが結構。
No, Matko Boska.
いちもいいね。
No dawaj tą liczbę.
今これでろくぶんのいちになってる。
そうですね。
<laughs> Matko Boska.
ろくぶんのごの人たちから恨まれるという。
しょうがない、これ公平なんだから。
こればっかりは、これはしょうがない。
お願いします。
あのちゃんとなんで見ずに。
はい。
はい。
ちなみにどんな感じ、結構ばらけさせます。
O Matko Boska, to się zestarzeć można.
ああ、いっこ当たってる。
お、まあまあまあ。
おうおうおうおう。
まあまあ、じゃあじゃあじゃあじゃあ、まだ。
かなり幅広く。
はい。
安藤さんもじゃあ当たった。
お二人のね、力になれた。
No Matko Boska, szybciej to losuj.
さあ、行きますか。
じゃあちょっと行きますね、本当に。
Jak nie będzie jakiejś śmiesznej liczby, to ja to będę uważał, że to będzie...
あ、もうこれはもう本当に。
ああ、書きました、書きました。
No losuj, losuj,
もう、これはわかんない。
ランダム。
losuj,
さあ、どうするんだ。
どうだ。
no losuj, losuj,
かな。
なんか掴んだ。
no losuj.
え。
Six, seven!